To, że pogoda lubi płatać figle na morzu, wiedzą wszyscy marynarze. Tym razem psikusa zrobiła załodze Daru Młodzieży, który zmierza w kierunku Równika.
No dzisiaj jest na pewno lepiej niż wczoraj, bo postawiliśmy sztaksle, czyli żagle trójkątne, czyli jako tako już łapiemy jakikolwiek wiatr, ale słyszałem, że ma być lepiej jutro, więc jutro można się spodziewać alarmu do żagli, więc wydaje mi się, że będzie po prostu w końcu wiało.
Na szczęście czujne oko komendanta Daru Młodzieży, kapitana Rafała Szymańskiego, już zauważyło zmieniającą się pogodę i szansę na przyspieszenie podróży.
Na morzu to bywa różnie i pogoda sprawia niespodzianki. W szerokościach podzwrotnikowych, w szczególności w doldrumach, nie można na pewno znaleźć takiej prognozy pogody stuprocentowej i, i to się wszystko zmienia. W tej chwili mamy wiatr w dziób, w związku z tym nawet na silniku nie możemy jechać prędkością taką, jakbyśmy chcieli. Jutro wiatr się zmieni, będziemy mogli postawić żagle i prawdopodobnie równik przekroczymy dwudziestego dziewiątego rano.
Także za chwilę, już na żaglach, a nie na silniku, Dar Młodzieży ruszy ku swojemu przeznaczeniu. Od Równika dzieli go jeszcze około trzystu mil morskich. A tam na adeptów żeglarstwa czeka tradycyjny chrzest równikowy.
Bardzo mało osób z załogi jest ochrzczonych, w związku z tym wszyscy my, którzy organizujemy, a nie byliśmy chrzczeni, też będziemy chrzczeni. Ale to nic nowego, na Lwowie też tak było, także <laughs> wpisujemy się w tradycję.
Chrzest równikowy to najbardziej znany i kultywowany do dzisiaj rodzaj chrztu morskiego. Przechodzili go również sto lat temu studenci Szkoły Morskiej płynący żaglowcem Lwów do Brazylii.
To taki dobry obyczaj. No. Jest to jakiś kamień milowy dla każdego żeglarza i marynarza. To pierwsze przekroczenie równika to takie ma znaczenie, a później to już człowiek nie liczy tego, później są dziesiątki najczęściej. W dużej mierze opieramy się na scenariuszu, który został opisany z tego lwowskiego chrztu.
Teraz do Równika zbliża się Dar Młodzieży. Biała fregata upamiętni w ten sposób przekroczenie Równika przez pierwszy statek pod biało-czerwoną banderą.